Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony nieantyfan oraz...
Rootblock I T.
Witam Was, kochani, serdecznie w krótkim, bo krótkim, miejmy nadzieję, że uda się zrobić krótkie porównanie. A czego porównanie, to to już to, co już mówiliśmy na Twitterze, wspominaliśmy i na e, Facebooku. Mianowicie porównamy wszystkie MacBooki z dwa tysiące piętnastego roku, modele podstawowe. E, może w kwestii przypomnienia, jakie to, jakie to były MacBooki, mianowicie MacBook Air w podstawie Intel Core i pięć z taktowaniem zegarów jeden sześć w Turbo Boostie dwa i siedem, cztery gigabajty pamięci RAM oraz karta z, graficzna zintegrowana Intel H D Graphics sześć tysięcy oraz pamięć flash sto dwadzieścia osiem giga. E, to teraz może Kądziu powiedz tam o, na Pro.
Tak, najmocniejszy zawodnik w tej, w tej naszej stawce, czyli MacBook Pro dwa przecinek siedem gigaherca, Intel Core i pięć, Turbo Boost do trzech przecinek jeden gigaherca, do tego osiem giga pamięci RAM, no i też konfiguracja sto dwadzieścia osiem giga S S D.
Ok, jeżeli chodzi o trzeciego MacBooka, czyli MacBook dwunastocalowy Retina w podstawie dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów S S D, Intel Core M jeden przecinek jeden w Turbo Boostie miał ile tam chodziło? dwa i dwa, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa, cztery, osiem gigabajtów pamięci RAM oraz karta graficzna zintegrowana pięć tysięcy trzysta.
dwa, trzy albo dwa, cztery.
To co, żeby nie przedłużać,
Tak, zaczynamy od testu renderowania filmu.
potem przejdziemy jeszcze przez dwa, jeden z najpopularniejszych programów do sprawdzania wydajności i podzespołów komputera, czyli Cinebench oraz Geekbench.
Jedziemy.
To co? Czas na podsumowanie.
Okej, podsumowując, no wielkich zaskoczeń nie było, mianowicie MacBook Pro zmiażdżył konkurencję w postaci małej dwunastki oraz yy, Aira. Air praktycznie w każdym był na drugim miejscu, no i siłą rzeczy najsłabiej wypadła dwunastka z, czy to z OpenGL, czy z G P U, czy z renderowaniem filmów, no faktycznie wszędzie było najsłabiej. Konrad.
Ale zobacz, że między R a Pro nie ma takiej dużej różnicy. Tam są minimalne wartości.
W OpenGL, w G P U tak, ale w, w procesorze jest już znacząca.
Proce-, w procesorze jest, natomiast rzeczywiście gra-, grafika jest minimalna różnica.
W procesorze jest już ogromna różnica.
Największy przegrany, no ten MacBook to akurat nie było jakimś chyba zaskoczeniem, więc jak nie kupisz iMac'a pięć K, no to nie wybaczymy ci zmiany.
Faktycznie tak. Wielkim zaskoczeniem.
Tyle w temacie.
No nie, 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 obowiązkowo. I <laughs> obowiązkowo niech to będzie motywacja dla mnie, aby kupić iMac'a pięć K i albo Hamaka, to już na pewno tutaj z Cintulkiem na ten temat porozmawiam.
Albo hamaka.
E, dobra, moi drodzy, zatem tak by to wyglądało, tak by to wyglądało, jeżeli się materiał podobał, jeżeli w jakimkolwiek stopniu pomógł, no to da, dajcie łapeczkę w górę, jednocześnie zachęcam do subskrypcji kanału Nieantyfana oraz chłopaków z Rootblock I T, gdzieś tam na pewno w opisie dorzucę link do kanału chłopaków. No i co? I chyba z naszej strony byłoby to wszystko. Jeżeli są jeszcze jakieś dodatkowe pytania w związku z tym, że w chwili obecnej jeszcze posiadam te wszystkie MacBooki w domu, jeżeli macie jakieś pytania, coś sprawdzić, coś zweryfikować, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na każde z tych pytań odpowiedzieć. A tymczasem dziękujemy serdecznie i miłego, spokojnego popołudnia, wieczoru i see ya!
Czołem.